Na ostatniej sesji Rady Miejskiej w Sieradzu podjęliśmy program w zakresie ochrony zdrowia psychicznego dla naszego miasta na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty dwadzieścia osiem. Program ten ma służyć właśnie promocji zdrowia psychicznego, zapobiegać zaburzeniom psychicznym, zwiększyć dostępność do świadomości, jeśli, do świadczeń w zakresie promocji zdrowotnej, wspierać w środowisku rodzinnym, społecznym oraz podnosić wiedzę, jeśli chodzi o kadrę naszą w szkołach i poziom wiedzy rodziców w tym zakresie.
Natomiast ostatnią taką implementacją tego programu to jest formuła prowadzenia grup w szkołach, która wydaje się szczególnie jakoś obiecująca. Zyskuje popularność dużą na przykład w Niemczech, ale też, też w Anglii. Okazuje się, że na naszym gruncie jest jak najbardziej do, do zaszczepienia. No i to, co, to, na co się umówiliśmy na ten rok, to jest taki pierwszy krok, ale krok strategicznej wagi. To znaczy, żeby korzystając z doświadczenia i wiedzy specjalisty zdrowia psychicznego, który tam w Krakowie to wprowadza w szkołach, żeby on też dołączył do naszego zespołu, uczył nas zespół i później, żebyśmy byli w stanie to przekazywać dalej.
Będziemy mieli szerszy pogląd już od samego środka, tak mi się wydaje, od, od samej szkoły i z, z punktu widzenia dzieci, ich rodziców, zdefiniowane pewne problemy, tak abyśmy mogli z pozostałymi programami wyjść naprzeciw oczekiwaniom środowiska szkół podstawowych.
Myślę, że jest to cenna inicjatywa także z tego względu, że no, obserwujemy na przestrzeni szczególnie ostatnich lat, że kondycja psychiczna dzieci niestety spada. Nawet na dniach musieliśmy uruchomić też dodatkowe zajęcia, jeżeli chodzi o terapię psychologiczną wewnątrzszkolną, więc no, ten problem jest widoczny i, i jesteśmy zadowoleni, że, że samorząd, że, że nasz organ prowadzący nieustannie myśli tutaj o najmłodszych, o młodzieży, żeby ich kondycja psychiczna była po prostu jak najlepsza.
Ja chciałbym panu doktorowi podziękować za to, że już kilka miesięcy temu zaintrygował nas swoją wizytą i rozmową z nami na temat tego, co dzieje się z naszą młodzieżą. I tutaj mówimy o jednostkach naszych, placówkach, czyli o szkołach podstawowych. Te, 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 ten przekaz pana doktora jakby potwierdził nasze obserwacje, które prowadziliśmy już dłuższy czas, które mówiły o tym, że coraz więcej problemów z różnych powodów, pandemii, życia dzisiejszego, tak, mass mediów i dostępu szerokiego do elektroniki, że występują problemy w środowisku już dzieci w szkołach podstawowych.